Witamy. Witamy brawami.
Dzień dobry Państwu. No po 8 latach, na które czekałem, by spełnić ten 25. jubileuszowy półmaraton, ponieważ no, między 24 była do dziś przerwa, 8 lat. No to jest długi czas. Dla półmaratonu nie, bo postarzał się tylko o rok. Dzisiaj świętujemy jubileusz. No mój PESEL posunął się bardzo, ale myślę, że jakoś to wytrwam. W tych warunkach pogodowych martwię się o biegających, no bo biegać w takim żarze to nie jest proste.
Proszę właśnie powiedzieć o uczestnikach tego maratonu. Ilu tych uczestników jest, skąd przyjechali?
No jest ponad 150, na ten moment ponad 150 uczestników. Na tyle spodziewaliśmy się i zakładaliśmy. No, atrakcją sportową będą Kenijczycy, trzy Kenijki, trzech Kenijczyków. Są też goście z Ukrainy, dwie osoby. No i cała plejada naszych biegaczy z kraju.
A proszę powiedzieć długość maratonu, jak to będzie przebiegać?
To jest półmaraton, liczy 21 kilometrów i 100 metrów. Trasa biegnie ze stadionu poprzez występy Gruszczyn, Czostków do Krasocina. W Krasocinie nastąpi nawrót i powrót na metę do Bukowej.
Czego życzyć?
No, zawodnikom poplątania nóg, sympatykom biegania miłych, miłych wrażeń, tylko starajcie się oglądać w cieniu
I wytrwałości chyba.
i wytrwałości. No i a później będzie można to spożytkować i wypocząć na dalszych atrakcjach, jakie nas czekają.
Dziękuję ślicznie.
Za chwilę pierwszy z zawodników biega na metę. Wielkie brawa. To numer 11, Laban Czerwaiku.
Nasze skorkowianki, wielkie paradnice, bo jedna od drugiej pożyczą spódnicę, bo jedna od drugiej pożyczą spódnicę. Jak się jedna wydo, to drugi pożycy, wszystkie się wydadzą o jednej spódnicy, wszystkie się wydadzą o jednej spódnicy. Oj, cyganko miła, jaki urok tobie, że chłopaków z różnych stron rozkochałaś sobie, że chłopaków z różnych stron rozkochałaś sobie. Aj, ne, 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 aj, ne, ne, aj, ne, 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 aj, ne, ne, że chłopaków z różnych stron rozkochałaś sobie, że chłopaków z różnych stron rozkochałaś sobie.
Dobre kółeczko, dobre. Wchodzę na parkiet i widzę dziewczynę jak na Ibizie, a ja mam najlepszy gust i słabość do pięknych ust. Ale ja w ogóle was ze sceny nie słyszę. Jeszcze! Nie! Mówcie mi więc, co robić? Panie i panowie, głośniej! Jestem kawałek podłogi. Dobra, ostatni raz. Ostatni raz. Hej! Nie! Mówcie mi więc!
Tak się bawi, tak się bawi.
Będzie zabawa, będzie się działo i znowu noc będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie, znów przetańczymy razem całą noc.
To za las, jasno żar, chodzę w domu, pośród ciał leżą nagie, tam i tu, jak ze snu. Bo na plaży zawsze tak już jest, że wystarczy.
Jeden gest, morza blask, piasku żar, chodzę w koło, pośród ciał leżą nagie, tam i tu, jak ze snu.
Kasia, brawo!